Jak oni to zrobili? Pokonali go? Mam ziomeczki, z tej strony Grzybo to ja i witam was dzisiaj w dwudziestym trzecim odcinku Overwatcha. Wiem, bo sprawdziłem przed chwilą i ostatni odcinek był siódmego kwietnia, czyli jakieś siedem miesięcy temu. Jak to się stało w ogóle, że Overwatcha tak dawno nie było na moim kanale, to ja nie wiem. Jesteśmy na mapie Mirage. Terroryści przegrywają, wygrywają dwa zero. A wy, jeśli chcecie wygrać taką oto kosę, to zostawcie suba, a na pewno się przyczynisz do tego, żeby kiedyś było mnie stać na taką kosę, żeby wam mógł ją sobie rozdać. Także yy, wiecie, no, kiedyś, kiedyś jak ten, jak właśnie jak będzie dużo subów i w ogóle, to wam rozdam kiedyś taką kosę, ale na razie mnie tak nie stać, żeby tak sobie wam rozdać i no i no. Yy, no dawno, dawno, dawno sobie tutaj na Overwatchu nie rozmawialiśmy i dawno też nie, bo nie wiem, czy oglądacie Overwatcha do końca. Także Sadgę ścielił banię, ale nie widziałem jaką. Mam nadzieję, że ten odcinek obejrzycie do końca, właśnie dlatego, że tak na przykład yy, dawno nie było właśnie Overwatcha i że się tu stęskniliście na przykład. No i no. I wydaje mi się, że w listopadzie jest fajnie. Mam, czuję taką moc, czuję taką energię i bardzo mi to sprawia przyjemność nagrywanie. Coś tak jakoś tak, coś się tak stanęło. W sensie nie mówię, że wcześniej mi nie sprawiało, ale jakoś tak teraz chyba enjoyuję z tego jeszcze bardziej. Także co tu się nie cieszy, no nie? I ten. No i na razie nie widzę żadnych podejrzanych akcji, ale za coś go tu zgłosili, tak? No to tutaj na pewno nie było bucha, chyba że tak to specjalnie zrobił, bo wie jak grać, że wiecie, cofnął, bo wiedział, że tam nikogo nie było. No to dostał info, znaczy dostał info, no widział na radarze, tu nie wiem. Ale no sprawdzam miejscówy, tak gra jakby nie miał, ale możliwe, że ma, a gra wie jak gra, żeby wyglądało, że nie ma. No. No normalnie, nie, mądrze zagranie, mądre. Czekajcie, bo nie to wyszło. Może jest pierwszy, ale sześćdziesiąt jeden procent strzałów w głowę. Tutaj nawet nie, nie udało mu się pokonać przeciwnika. Także mi się wydaje po prostu, że terroryści wygrywali dwa zero, ale że ci się wzięli w garść i tam ci się zmadowali. No nie wiem, no. Cloud nine też pięć zero wygrywało, kurde. I co? I Mouse, Mouse się wzięło do roboty i wygrali szesnaście dziewięć chyba, nie? Nie wiem, ale kurczę, no dałem, postawiłem ich na, że Cloud nine wygra turniej, a ty chuj ćwierćfinału nawet nie, nie przeszło.
Można i tak, no nie? No nie, no jak dla mnie tutaj normalny cesik się tu toczy, nie? Ani żadnych, kurczę, dziwnych spojrzeń przez ściany, albo ja tego nie widzę, albo on to tak dobrze maskuje. Ani, kurczę, jakichś flików takich aimowych też nie ma. Normalnie, kurczę, no pyka sobie chłop. I to na całkiem dobrym poziomie, no wiecie, no spoko po prostu. Czysty chłop! Chyba że tu się jeszcze zaraz będzie tak w dół. No i będzie wszystko jasne, ale na razie werdykt jest nie do ocenienia. Na to, że nie ma dowodów po prostu. Nie ma dowodów po prostu. Może tu jakiegoś te śmiesznego skana zrobił i mu się udało i tyle. Hmm. Nie mam, nie mam pojęcia, za co został zreportowany. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, co wy sądzicie. No tu mógł słyszeć, no nie? Mógł słyszeć, albo toster go widział. Nie mam pojęcia. W sumie. Może tutaj troszkę takie zaśmierdziałko. Zaśmierdziałko. <laughs> Zaśmierdziało ucho. Ale no też wiecie, no, nie jest to takie perfidne. W sensie nie jest na tyle perfidne, żebym ja to widział. Ja tutaj mało doświadczony yy, detektyw. On tu nawet odpuszcza. Jakby widział, że ma W H, to tam by patrzył cały czas, nie? On odpuszcza właśnie. I tak to właśnie gdzieś tam na początku też było, jak przez okno, jakby jak z dżungli, z konektora wychodził na mida, patrzył i był tam gościu, ale się cofnął, bo nic nie działo jakby, nie? Więc, a tak, jak ja bym miał W H, to bym pewnie <laughs> czekał i czekał i czekał, aż wyjdzie. No, ale już wiem, że tak się nie czeka. Co to zostawił ktoś suba i się światło zapaliło? Ło, człowieku. Także zostawcie, jeśli chcecie, żebym miał to cały czas jasno w pokoju. Bo jak nie, nie zostawicie suba, no to będzie ciemno. A to nie fajnie. Wtedy nic nie jest jasne. I tak samo ten werdykt mógłby być jaśniejszy, ale widocznie nie jest wystarczająca ilość subów. <laughs> Ale kurczę, no dawno takiego demka nie było. Takie normalne demko. O, może przez to dostał. I tu też nie wiadomo, czy kwestia szczęścia, czy tam gościu był, czy jak on strzelał, czy widział na ucha. Tu rączkę zobaczył. No fajnie, pięknie rozegrane, dobra. O, dzięki za suba. <laughs> Tyle no. Kurczę, strasznie długie to jest, nie? Już osiem minut, a my jesteśmy na jednym demku. Nie wiem, co jest grane w ogóle, dobra. Eee, pff, niesamowicie. Niewystarczające dowody, tutaj też, tutaj również, no i na umyślne przeszkadzania trochę... Ani trochę on nie przeszkadzał, jedynie mi przeszkodził w trafnym ocenieniu tego demka, ale zobaczymy, co to będzie. Także widzimy się w kolejnym demku. O, już jest do pobrania, ja pierdzielę. Patrzcie, i teraz właśnie ktoś zostawił suba i patrzcie, co się dzieje. Jasność. I... Oj, no i tu chłopak ma na przykład W H i aimbota chyba. No i to się szanuje, kurwa. Jesteśmy na Dasie dwa, nie wiem, czy mówiłem, ale też nie mówiłem wam na pewno, że spadłem sobie z Golda na turniejowym i miałem Silvera elitarne mistrzowskie. I przez to też pewnie nie było jakiś czas overwork, overków, bo nie miałem nawet tam zakładce, żeby móc zrobić. Ale tu widzę, że wszystko leciało, lecimy, zaznaczy, bo też tam trochę bany hopował. I tu się, kurde, kolega w tańcu się nie... No i takie coś mogę oglądać. Patrzcie, jakie to są emocje w ogóle. Patrz, o, człowieku, jaki... O, on jest dobry. Kurwa, a mnie już myślałem, że on skanuje z mida na longa i pierd... Ja pole. Człowieku. No dawaj, skanuj. Ło. Yo. Jezu. Jezus Maria, to jest mój idol. Kiedyś, one day będę grał tak jak on. Jak to się dzieje w ogóle? Jest pierwszy, dwadzieścia siedem killi. Także no naprawdę. Wynik sto w meczu zrobić. Myślę, że na pff, spokojnie. Nawet sto dwadzieścia osiem ja bym zrobił. Ale to wiecie, wszystko przede mną jeszcze, moi drodzy. I dzięki komuś za suba. Mamy to. Co to się stanęło? pięć osiem. Myślałem, że wygrali co mecz, nie wiem dlaczego. Eee, że się poddali C T myślałem, ale jednak nie. I co? Chwilka zawahania, ale wiecie, po prostu nadgarstek mu się zmęczył od zbyt intensywnego ruszania. No ale to zrozumiałe, no zobaczcie to, jaki ten, jaki ten nadgarstek pod, podczas tego meczu, ile kilometrów on wykona, jakie tam jest, wiecie, przeciążenie się robi. Co wygra, to jego, no nie? Jak oni to zrobili? Pokonali go? <laughs> No ale dlaczego? Dlaczego oni mu to zrobili? No i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Perfekcyjne opanowanie, kurczę, klawiatury, myszki. Widzimy się przy werdykcie, bo... Co tu się... A to jest... Kreska bam. Siedzi sobie tutaj skill ponad wszystko. Tutaj również i tutaj również jest, jego umiejętności są ponad wszelkie inne. Czy to, czy tutaj przeszkadzał? Myślę, że nikomu nie przeszkadzał swoją piękną grą. Także przesyłamy werdykcik. To jest już czternasta minuta. A to tylko dopiero dwa demka, więc ja nie wiem, co tu się dzieje po tej przerwie. Jesteśmy, moi drodzy, chciałem powiedzieć na skrzydłowym, ale chyba jesteśmy... Chyba jednak nie jesteśmy na skrzydłowym. Nie, no jesteśmy na skrzydłowym. Także wszystko jest yy, fajnie, pięknie. Jesteśmy na skrzydłowym, także będzie Mniej czasu to zajmie, ciekawiej, urozmaicenie w tym odcinku na mapie Overpass i też zobaczymy, może jakieś triki nam pokaże tutaj ciekawe na Overpassie pan podejrzany. Ma sto procent procentów strzałów w głowę. O, o proszę. No to fajnie, ciekawie się robi. Myślę, że tutaj kolega chciał być jak pan z poprzedniego demka. Ale to się nie uda, no on był jedyny w swoim rodzaju, także wiesz kolego. Jakieś tutaj próby B-hopa widziałem, ale nie wiem, czy to były na skrypcie. Wow. A, bo on pewnie sobie tam ustawia te skrypty na bunny hopa, bo coś nie wychodzi i konfiguruje tam nieźle. No, patrzcie teraz, jak będzie śmigał z tego. Albo będzie patrzył w ziemię, albo będzie na bunny hopie. Eee, o. Uuu. Fotel się sypie, kurwa. No! Wow! Zapomniał strzelić? Ja wiem, co on robi. On takie haksy zaratów czyta, że oni na, pój- na A pójdą zaplantować tą pakę, człowieku. <laughs> Dziś na galowo się ubieram imieniny. No i co? Patrzy w ziemię, ale to nie jest to. Chyba. Mam nadzieję, że to nie jest to. Tak, to jest to. Chcecie oglądać podłogę na overpassie? Czy kiedyś ją obserwowaliście tak z bliska? Jeśli nie, to teraz się napatrzcie szybko, bo zaraz to przemijamy. Jest runda w sumie siedem trzy dla C T, ale teraz chyba... A nie. C T to wygrywają. Także beka, więc została w sumie ostatnia runda, także nie będziemy tego przemijać. Ale co? Wbijajcie na Instagrama, bo lecimy do stu followersów, stu obserwujących. sto subów na Instagramie lecimy po. <laughs> No i mamy po. Także tutaj sobie celował wspomaganie pięknie. W H raczej też miał i tutaj myślę, że Bunny Hopik też jakiś tam skrypcik wleciał. Może go nie miał wykorzystać, może jest zjebany po prostu. Także przesyłamy werdykcik i dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie już niedługo. Do zobaczenia, do usłyszenia, dobranoc, narka!